Elo, elo.
5, 2, 0.
Witamy Was w kolejnym odcinku mojej nowej serii na kanale z gry Overcooked. Dodatek.
Festive Seasoning.
Tak jest. I dzisiaj rozpoczynamy misję 1-2. Będzie tutaj kolejna przygoda. Mamy tutaj do zdobycia na 3 gwiazdki, proszę Państwa, 640 punktów. Mam nadzieję, że nam się to uda przejść bez problemu, ale zanim się tutaj podejmiemy tego magicznego wyzwania, zmienimy sobie kucharzy. Kim grasz tym razem?
Teraz, Ty już wybrałeś?
Tak, bo ja idę sobie po kolei, tylko że zmieniam tak jakby skórki. A zagram sobie tym. Jesteś gotowa?
Tak.
No i gitara. Wznawiamy i startujemy. Proszę nam coś powiedzieć ciekawego na temat tej misji.
640 punktów do zdobycia na 3 gwiazdki. Misja znowu jest chyba taka, że każdy robi... A nie, nie każdy robi sam za siebie.
Tutaj nam coś będzie jeździło. Mam takie dziwne przeczucie.
Będzie na pewno, widzę to.
Mamy dwa zmywaki.
Dobra.
Jezu, co to jest? Ziemia.
Aha, ja jestem po lewej? Od kiedy?
Tak, ja nie wiem, o co chodzi tutaj.
Dobra. Gdzie ja mam deskę do krojenia?
A ja nie mogę kroić.
Możesz.
Gdzie?
A, nie możesz. A ja nie mogę gotować.
Daj mi to.
Masz. Ziemniak. Masz marchew.
Cebula i Mhm.
Cebulę. Ty masz cebulę na górze.
O Jezu. Ja ci to muszę podawać, tak?
Tak. Masz tu ziemniaka na górę.
Ale przypał. Ej, pamiętam tą misję.
Cebula na dół.
Pamiętam tą misję, kot. Ej, teraz ty.
Marchew.
Widzisz, teraz ty musisz rzucić.
Tak. Tu.
Tak.
Pokrój mi marchewkę.
Aha, bo znowu... I teraz muszę ci dać to tu i daj na górę.
Daj mi ją. Tak.
Dobra, powinna być prosta.
Dobra. Do wydania. Raz. I daj mi talerz. Będzie drugie do wydania.
Where? Dobra.
Ziemniaki.
Masz, masz.
Potem kolejne ziemniaki, cebula. Dobra, mam. Jedno i drugie.
Ziemniak.
Ty kroisz. Ziemniak i cebulę ci już daję. Wrzuć. Albo ja mam wrzucić.
Kot, ale ja miejsca nie mam. Ej, ty...
Ty wrzucasz do gotowania.
Ej, teraz ty kroisz, bo widzisz, że się już pozmieniało.
Wrzuć do gotowania. Masz.
Dobra. To jest niepokrojone.
Nie to. Ziemniak, cebula. Potem znowu to samo. Masz ziemniak, daj mi cebulę.
Talerze trzeba myć. I to na górę?
Ja jeden mam umyty. Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. I to też na dół. Co ci dałam.
Talerze.
Mam jeden.
Ja też mam jeden.
Tylko ja mam umyty.
No, ja mam brudny. Ej, kto teraz? Czekaj, czekaj. Ej, ty, kot, weź talerz.
Nie.
Ej, nie ogarniasz, co się dzieje, widzę.
Ogarniam.
Cebula.
Dobra, ziemniak masz. I marchewkę ci muszę dać. To mi z tym wyjazd na razie.
Ale ty musisz wkładać do gara znowu.
Wiem, masz. I cebulę ci muszę dać.
Bo ja nie mam dostępu znowu.
Masz. Muszę iść z talerzami, ale to zaraz. Tu jest marchew, cebula i dobra, myję talerze.
Dobra, wszystko masz. I teraz znowu ja.
Teraz do krojenia. Możesz mi dać ziemniaka i cebulę.
A mi daj talerze, żebym miał jak wydać.
Masz jeden.
Jezu, tu miejsca prawie nie ma.
Tak, masz jedno. Ziemniak, cebula. Ziemniak, cebula, marchew do górnego. Masz ziemniaka. Daj mi cebulę.
Muszę iść talerze umyć. Nie mam miejsca. Muszę tu ci dać.
Dobra. Mam jeden wolny talerz.
To marchewka na górę.
O, super.
Marchewkę dorzuć na górę. Marchewkę dorzuć na górę.
Dobra. Marchew. I cebulkę masz, pokrój mi, jak skończysz. Potem, matko moja, ziemniak, marchew.
Czas się kończy.
Ziemniak i marchewka do pokrojenia dla mnie.
Wkładaj do gara. Wszystko gotowe masz.
Ziemniak, marchewka, idę kroić. Boże. Ziemniak, cebula, marchew. Masz na dole talerz.
Wszystko masz tutaj.
Dobra. Wrzucasz do gara?
Tak. Dawaj, dawaj.
Raz. Aha, ty tu jesteś.
To jest do gara, nie do wydania.
Dwa. Trzy. Dobra. Ziemniak, marchew. Dobra, mam talerz.
Kurde.
Nie, nie dałam rady.
Masz ziemniaka jeszcze.
Ty kroisz.
Aha, dobra.
Dobra, to jest następne do krojenia. Wezmę sobie. Tu mam pokrojone raz.
Gotowe.
Tu masz znowu kolejne do krojenia. Dwa.
Gotowe.
Okej. Dobra.
Talerz.
Okej. I akurat ty będziesz wydawał. Weź sobie. Dobra. Masz ziemniaka do wrzucenia i marchew musisz mi dać do wrzucenia. Dobra, ziemniak, cebula, marchew. Do wrzucenia. Na dół. Potem na górę. Ziemniak. Cebula. I marchew mi musisz podać, bo nie mam jak pokroić.
Talerza brak.
Ja też nie mam. Zaraz sobie zorganizuję.
Okej, ja mam.
Potrzebuję dwóch.
Wydaj, masz.
Wiem.
18 sekund zostało. Pięknie.
Masz tu marchew, dokończ kroić marchew. Jeszcze ziemniaka.
Kot, 10 sekund zostało, daj se na luz już.
Już nie?
No jak, w 10 sekund chcesz pokroić, ugotować i wydać?
Tak.
Nierealne.
Nawet mam dwa talerze.
<laughs> No i co z tego? No i dobra, ukończyliśmy. 750 na 640. Ej, kurde, a wydawało mi się, że dobrze nam szło, a tak jakoś nie jestem tak zadowolony z wyniku.
No ja też jakoś tak.
A szło tak płynnie, chyba.
No, ja nie byłam aż tak zadowolona jak ten. Nie, nie wydawało mi się, że szło nam bardzo ładnie, tak płynnie.
Mi się wydawało, że szło.
Jak będziemy to potem oglądać, to inaczej stwierdzisz.
A to tak zawsze jest, że kurde, czego ja tego nie zrobiłem, nie? Bo to tak na filmie widać dużo rzeczy, a tutaj się skupiasz, no to jest inaczej trochę.
Mhm. No.
To się łatwo ogląda, gorzej się gra. Ja to też często widzom powtarzam. No i dobra, moi drodzy, kolejna misja 1-3 przed nami, ale to wiadomo, w kolejnym materiale. Tymczasem my się z wami żegnamy i do zobaczenia. Hej!
Pa.